Lecimy dalej. Lecimy. Mutanus i Kapitan Krak. Achievementa chyba na obu mam. Ale sprawdzę, bo nie jest... A nie, na Mutanusie chyba nie mam. Dobra, bierzemy Mutanusa anyway. I tyle. Och, panie Grzegorzu.
Może tym razem zrekrutujesz jakieś smoki?
Demony i Mutanus. To brzmi, kurde, jak jakieś kombo. Niech będzie. Karamba. Karamba, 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 dwa kije. Kto się nie schowa, ten kryje. Co tam z tym Garym Kasparowem?
Though again, I want to win. Though again, I understand my limitations. Somehow, the human champion lost.
To co, ruszamy zawojować przestworza?
100% na remis.
I was angry. Not just because I lost to a computer, it was the first match I lost, period, against anyone.
Jaki masz dalszy plan?
Chwila. O, więcej demonów. Stary sztos.
The cover of Newsweek, the brain's last stand, no pressure, yeah. If you put machine inside of this box and machine can go over and over playing against itself, then there's no chance that we can compete. I made a great sacrifice for <laughs> the great good of humanity. What actually brought me into the Hearthstone game is that it will be more difficult for machine to actually master the game, and that offers even newcomers like myself an opportunity
To co, ruszamy zawojować przestworza?
Co my tam mamy? Remisik.
to win.
Garry Kasparov, one of the greatest chess players of all time, is about to play Hearthstone, and I'm really excited to be training him and see how such a venerated chess player will approach the game of Hearthstone.
Jaki masz dalszy plan?
We took the aggressive approach.
Nawet najpotężniejszy smok zaczyna jako pisklę.
Approach. We attacked the opponent, and we left the minions here. Hearthstone and chess aren't so dissimilar from each other. Each opponent's planned out. These are the moves I think I'm going to do, but I need to react to what my opponent's going to do. Former grandmasters that he played chess with find a lot of fun in Hearthstone.
I understand that, you know, that you are kind of an expert. Any chance that you can give me a few hints, tips?
You spend some time learning what are supposed to be fundamentals, and then as you become stronger and stronger, you realize that they are not really laws, they're guidelines, <laughs> and they will be broken.
To co, ruszamy zawojować przestworza?
Hearthstone's about putting different combination of cards together to deal maximum damage to the opponent.
Following the famous phrase, I guess, coming from Bruce Lee, I was not afraid of someone who knows 1,000 different moves.
Patrzcie, kurde, wydrukowała se karty, żeby ćwiczyć taktykę i myśleć nad dekami. To jest prawdziwy player.
To należy zacnie uczcić.
But I'm afraid of someone who practiced one move 1,000 times. I want to win. Though, again, I understand my limitations.
Garry Kasparov thinks he's about to play a computer in Hearthstone, but he's actually about to play me. But he's actually about to play me.
Jeszcze
Former 2 Legend Rank Worldwide. To ja, jak można wbić drugą legendę na świecie? Możesz wbić w Ameryce, w Azji albo w Europie.
Best rank I've been in Hearthstone
Takie zwycięstwo należy zacnie uczcić.
No zróbmy tak.
is rank 2 in the world.
To dalej nie da się wbić drugiej legendy na świecie. Możesz wbić w Ameryce, w Europie albo w Azji.
I never show mercy. I love to win. I would estimate I play 12 to 16 hours per day.
I won.
My opponent just knew how to play its cards and capitalized on my mistake. Yes! I won. I won.
Jest za wcześnie, by tracić nadzieję.
No, no, not this one. I crushed this time. It was a crushing victory. Yes. Oh, I'm still kicking.
Takie zwycięstwo należy zacnie uczcić.
O Boże, jakie gówno, ja pierdolę.
To dobry moment na wynajęcie nowych stronników.
Czy ja tu powinienem coś kupić? Nie.
Kolejny zadowolony. Pogrzebiemy się!
Dobra, mamy jakiś board. Możemy Gary'ego oglądać dalej.
Yeah.
Zobaczmy, czy ta scena w ogóle jest realna. No. Chyba będzie. Aje, aje.
So Gary, you are about to meet your opponent.
Hi.
Yo, hi.
It's very nice to meet you.
We played.
Yes.
What's your ranking?
I used to be number 2 in the world.
Ooh, thank you very much for giving me this opportunity to play against a really good player.
I feel very honored to get to play against you, so I feel the same.
Yeah, yeah. I'm not as bad as I thought I would be. <laughs>
You did great. I thought you were going to have me. I was like, oh my gosh.
I like the game, and I definitely spent a bit more time, so just to keep climbing in the ranking.
Yeah. He seems very determined, and I think he could make it to legend one day.
As long as we are willing to learn, as long as we are capable.
Takie zwycięstwo należy zacnie uczcić.
Czy ja to chcę? To na pewno chcę. A tego kajtka? Nie no, nie chcę chyba. Whatever. Whatever. Kurwa.
Wzmocnij mnie swoim gniewem!
Of learning. We're good.
Ja pierdolę, ale gówno. No nie wiem, co ten film ma kurwa przekazać. O panie Grzegorzu, po prostu, po prostu, po prostu sztos.
Twój plan działa!
Sztos premiera na świecie. O, strzelca mi zabił gnój.
Dostrzegam w twoich stronnikach smoczą moc.
Dobra, może by jakąś trójeczkę złapać, co?
Elegancko. A teraz zobaczmy, co ci się tam trafiło. Wzmocnij mnie swoim gniewem!
O Boże, co ja zrobiłem? Kurwa, a jestem zjebany. Albo zaspany w sumie. Może być zjebany.
Nawet najpotężniejszy smok zaczyna jako pisklę. Wzmocnij mnie!
No jebany debil. Nikt nie widział. Otwieranie pakietów będzie we wtorek. Tak.
Zawsze mówię, że dobra strategia to połowa sukcesu.
Moka jedz.
No naprawdę masz dwa targety, które zabijasz, a ty strzelasz w tego, w to nic nie robisz, pało jedna. Tak.
Takie zwycięstwo należy zacnie uczcić. Wzmocnij mnie swoim... Sprzedano! A teraz wydaj to złoto. Ten stronnik nie posiada się z radości. Masz przewagę.
Boże, jaką ja kombinację alpejską robię, to sam nie wiem, co ja w sumie robię. No spoko, winek na 15% może być całkiem spoczy.
Dostrzegam w twoich stronnikach tą moc.
Day. Ale zróbmy ten level up w końcu. Ja chcę to kupować. Fajnie byłoby trafić tego wreszcie.
To dobry moment na wynajęcie stronników.
Ale nie ma. Ale nie ma ziomków. Poziomków. No dobrze, to nie była na pewno najlepsza rozgrywka, jaką rozegrałem w swoim życiu. Rzekłbym, że gdzieś w okolicach raczej najgorszej. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Golem z Glora, Full Guide to Jade Shaman.
Jade Shaman? Czekaj, co kurwa? Na szamanach były Jade'y? A to nie było tylko druida? A nie. O, no tak, bo to były takie neutralne. Panie jedyny. Panie jedyny. O, jeszcze takie było.
Zawsze mówię, że dobra strategia to połowa sukcesu.
Takie. No spore te Jade'y. Easy peasy. Chyba easy peasy. O, nie takie easy, ale peasy. Kawa się skończyła. Weźmy herbatę.
Takie zwycięstwo należy za.
O, wreszcie dobrałem tego, kurde, leszczyka.
Trójka? No to czas na nagrodę.
Sprawdźmy, co my tu mamy. Ja bym w sumie go chyba chciał tak po level upku se zrobić. Tak se myślę. Więc weźmiemy se kota. Tak czy nie? Dobra, zróbmy tak.
Nawet najpotężniejszy smok zaczyna jako pisklę.
Zagrajmy to. Będzie łatwe do zjedzenia. A teraz niczego nie jem. No niczego. Aparat ewentualnie, aby był komplet do podłączenia pod stream i używania tego zamiast kamerki. Co mógłbyś skompletować? Ale tylko pod stream, czy aparat?
Dobrze ci.
Czy aparat, który można też podłączyć pod stream, ale nadaje się do czegoś innego? Tik, tak, tik, tak, tik, tak. Ałe! Nie podoba mi się to.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Robimy tak. Robimy tak. Sprzedajemy kłota. Robimy tak. Ama la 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 lama. Zagram go pierwszego. Mogę zagrać.
Kolejny zadowolony klient.
Strzelamy se cały dzień do ziomeczków. A jaka to różnica cenowa? Bo może jeden lepiej mieć cały czas dla streamera, a drugi dla wolnych nagrań. Czy ja w tym momencie na 100% kupiłbym jeden aparat do komputera, a drugi do nagrania, dlatego że jestem leniwy i nie chce mi się go odłączać i ruszać. A różnica cenowa? No takie najprostsze to, co możesz kupić, to Sony A6000.
Mówię, że dobra strategia to połowa.
Jak ci nie zależy na fajerwerkach wizualnych, powiedzmy to z obiektywem Z2. Tylko że ten aparat przestali produkować i on ostatnio chyba strasznie poszedł do góry, ale ze 2,5 kosztuje? A jak ci zależy na jakichś fajerwerkach, to obiektyw jeszcze z 1500. A takie coś fajnego, no to no w tym momencie Sony ZV-E10 z jakimś fajnym obiektywem, a nie pamiętam, ile ten Sony kosztuje, 3 czy 4 tysiące, plus obiektyw 1000, 2000.
To należy zacnie uczcić.
A jak coś do nagrywania, no to oczywiście Sony A7 III. Cena 7000. Każdy demon jest chyba na wagę złota, tak myślę. Dobra, to chyba nie było zbyt rozważne. Tak.
Okej. Spocznij. O której jutro teorecrafting? O 18, od 18 mam dostęp, ale nie wiem, czy się wyrobię, więc między 18 a 21. Siemanko, wreszcie po pracy. Siemandero, no jeszcze przed. Widziałem posta na Facebooku i powiem, że ja ostatnio zjadłem dwa drwalki, jeden klasyczny, drugi na ostro i nawet były dobre. W sensie chyba nie dwa naraz, bo ja zjadłem jednego i przez godzinę myślałem, że... No może przez pół. Myślałem, że się wrócę.
Bycie na czele przyciąga uwagę.
Ogólnie tak Boniek z aparatów to raczej sugerowałbym iść w Sony i zaczynając od A6000. Znaczy w sumie masz budżetowe A6000, mid budżet Sony ZV-E10 i high budżet Sony A7 III. I to są w sumie trzy aparaty, które można kupić, nie? Które teraz mają sens. I do tego jakiś obiektyw. Jak ci nie zależy na fajerwerkach, to kitowy. Jak ci zależy na czymś fajniejszym, no to nie kitowy, nie? I to tak na dobrą sprawę wydaje mi się, że może uproszczone, ale tak to wygląda.
Dostrzegam twój ruch.
Czym se dzisiaj harchniemy? Z czym ja grałem? Z Branem. Jest tutaj dosłownie jeden demon. A i tak nie mam golda. Ale wypluję tego. Nacharcham na tego. W sumie to czemu ja to sprzedałem? To głupie było.
Byłem świadkiem prawdziwego końca!
Duże demony mam i chyba i tak przegram. Naraz. Ja pierdolę. To pozdro 600, to ja bym umarł. Ja na hita jem drwala, wrapa i dwa japalo burgery. I powiedz mi jeszcze, że ważysz 60 kilo, to uznam, że świat jest suką i jest niesprawiedliwy.
Uda ci się.
Naprawdę zbijasz Divine Shielda za 65 damage'u. 80. Pierdol się. Kurwa, no. Czemu jak... Ech.
O, naprawdę 18 damage'u. Nie 85. Jak to jest, że wy takie chude, ale jaki wzrost? No to w sumie jest też istotne. No ale 178 to normalny. Jak to jest, że wy takie chude, kurwa, jecie dwa burgery, nie, przepraszam, burgera, wrapa i dwa burgery, a ja wpierdolę jednego, ważę więcej od was, razem wziętych pewnie, no może trochę wyższy jestem i po jednym tym burgerze normalnie żygać mi się chce, bo jestem tak pełny. No ja pier... Ech. Ech.